Produkcja elektrośmieci w Polsce na podstawie ostatniego raportu ogólnie dostępnego, który opublikował Główny Inspektorat Ochrony Środowiska, to jest raport z 2018 roku. To jest poziom około 200 tysięcy ton. Natomiast to jest raport, który był ostatni. On jest bardzo nieaktualny. My szacujemy, że w roku 2021 ilość elektrośmieci była na poziomie 560 tysięcy ton. W roku 2015 mieliśmy średnio 15 urządzeń elektrycznych i elektronicznych w każdym gospodarstwie domowym. W tej chwili to już jest ponad 30, a do tego dochodzą jeszcze takie urządzenia jak lampy, źródła światła. Więc ten wzrost jest bardzo szybki i też zmniejsza się cykl życia tych produktów, czyli stać nas na częstszą wymianę sprzętu na lepszy, nowocześniejszy, zużywający mniej energii, mniej wody, więc jest to bardzo szybko postępujący proces. Świadomość Polaków w zakresie postępowania ze zużytym sprzętem bardzo rośnie. To znaczy, ja mogę powiedzieć, że kiedy po raz pierwszy robiliśmy takie badania 15 lat temu, to tylko około 1% Polaków wiedziało, co to jest zużyty sprzęt i jak należy z nim postępować. Dzisiaj jest to na poziomie około 60%, co oznacza, że jeszcze mamy dużo do zrobienia. To znaczy edukacja w tym zakresie jest bardzo istotna. Szczególnie dotyczy to mniejszych miast, wsi. W dużych miastach ta wiedza zdecydowanie jest wyższa. Ta wiedza w dużych miastach dochodzi już nawet do 90%. Czyli w porównaniu ze średnią 60% jest to dużo więcej. Natomiast myślę, że fakt, że obowiązki dla producentów są bardzo wysokie i to, że wymusza ten system na nich poszukiwanie tego sprzętu, to jeszcze mimo tych działań edukacyjnych możemy spodziewać się, że w najbliższych latach ta świadomość będzie bardzo rosła i ona się zbliży prawdopodobnie do tej świadomości, jaka jest w tych krajach, gdzie te wyniki są najlepsze, czyli to są kraje skandynawskie, to są kraje Europy Zachodniej.